Rytuał w piwnicy. Wprowadzili się do domu w Gary, Indiana, w 2011 roku. Z początku wszystko wydawało się w porządku. Ale już po kilku dniach ich córka zaczęła mówić, że coś ją obserwuje ze schodów do piwnicy. Początkowo myśleli, że to dziecięca wyobraźnia. Ale potem rzeczy zaczęły się przesuwać same z siebie. Drzwi się zamykały, światła migały. Nocą słychać było szepty dochodzące z dołu. Pewnej nocy ojciec postanowił zejść do piwnicy z telefonem, by wszystko nagrać. Znalazł tam tylko zimno, kurz i stare przedmioty. Ale gdy wrócił i otworzył nagranie, usłyszał szepty, których tam nie było. Złóż ofiarę, szeptał głos. Następnej nocy cała rodzina obudziła się o tej samej godzinie, godzina 3:33. Ich córka stała przy drzwiach do piwnicy, całkowicie nieruchomo. Z zamkniętymi oczami powtarzała, czas rytuału. Próbowali ją obudzić, ale nie reagowała. Dopiero gdy zapalili światło, ocknęła się i zapłakała. Tydzień później wyprowadzili się bez słowa. Nigdy nikomu nie opowiedzieli, co naprawdę wydarzyło się tamtej nocy. Ale do dziś, gdy zapytasz dziewczynkę o tamten dom, mówi tylko jedno zdanie: piwnica nadal mnie woła.